Dzień dobry, witam na kanale AntKowiak Boxing Team. Dzisiaj mamy niedziela 25 lutego, kiedy to nagrywam, oczywiście roku 2024 roku. Jesteśmy już po walce Adamka z Khalidovem, która odbyła się wczoraj na gali KSW, ale zanim o tym opowiem, chciałbym wspomnieć o czymś jeszcze. Mianowicie wczoraj gdzieś około godziny 12 w południe walczył Nakatani, czyli jest to 26-letni Japończyk, którego warto obserwować, tak? Ma 26 lat, wczoraj walczył z Aleksandro Santiago i co ciekawe, wczoraj właśnie ten młody Japończyk Nakatani zdobył pas mistrza świata w trzeciej kategorii wagowej, a mianowicie w kategorii koguciej. Zdobył pas WBC w tej kategorii. Jest właśnie tym Japończykiem, którego warto obserwować, poza oczywiście Monsterem, czyli oczywiście Naoya Inouą. Jest młody, po pierwsze ma 26 lat i jest szybki. Wczoraj wygrał w szóstej rundzie z Meksykaninem Santiago, a warto wspomnieć, że również w swoim rekordzie ma Moloneya, także to już świadczy o tym, że jest to jeden z najlepszych zawodników na świecie. Jaki jest największy problem Japończyków? Natomiast mianowicie największym problemem tutaj zawodników z kraju kwitnącej wiśni jest to, że po prostu walki, które się odbywają w Japonii, są transmitowane w czasie, kiedy my jesteśmy w szkole czy w pracy, także no za bardzo nie mamy możliwości, jak ich oglądać. Mi tam się kilka razy udało walkę Inoue obejrzeć, jak byłem w pracy, czy jak jechałem autobusem w tej porze południowej, także jeszcze mi się udało jakoś tam parę walk Inoue obejrzeć, ale tutaj z tym no to jest oczywiście problem. No i przez to, że te walki są o tych porach, o jakich są, no to ci zawodnicy nie są aż tak dostrzegani. A szkoda, bo właśnie takiego Nakataniego warto tutaj go poobserwować, bo może nawet swoimi umiejętnościami dorównać wielkiemu, wielkiemu Inoue. Także moi drodzy, zapraszam do obserwowania i kto nie widział, niech sprawdzi tą walkę, bo było na co popatrzeć. Przechodzimy sobie teraz oczywiście na polskie podwórko, do Gliwic, gdzie walczyli wczoraj między innymi Tomasz Adamek z Mamedem Khalidovem. Była to oczywiście gala KSW, czyli dość nietypowo zrobiona walka bokserska, gdzie na gali, która trudni się MMA. Jeszcze chciałem dodać tylko, że ja oczywiście jakimś wielkim fanem MMA nie jestem i jakoś tam zbytnio nie oglądam, kilku zawodników kojarzę. Natomiast kojarzyłem Josha Barnetta. Domyślałem się, że również ten Phil De Fries jest jakimś mega kozakiem, no ale z tego, co zobaczyłem, ta walka, no to był jakiś dramat. Nie wiem, może ja się nie znam, ale słyszałem również, że kibice na gali również gwizdali, także coś tam było nie tak. Przechodzimy sobie teraz oczywiście do tematu, który nas tutaj interesuje. Okej, dobra, może nie wszystkich, ale interesuje. Czyli oczywiście do tematu walki Tomasza Adamka z Mamedem Khalidovem. Moi drodzy, po pierwsze, było widać rdzę u Tomka Adamka. To już było widać bardzo wyraźnie, gołym okiem tutaj te 6 lat bez boksu tutaj, <coughs> przepraszam, u Tomka to było wyraźnie widać. Tomek już nie był taki szybki, wręcz przeciwnie, to Mamed Khalidov go wyprzedzał, był szybszy od Tomka, no ale koniec końców Tomek wygrał walkę. Mamed był co prawda dobrze przygotowany, wygrał pierwszą i trzecią rundę, nawet w trzeciej rundzie doszło do takiej fajnej wymiany pod koniec. Chyba w drugiej rundzie było to, że Mamed tam rzucił Tomka, no to mógł być taki odruch, tak? No to jest właśnie to, kiedy całe życie walczysz w MMA i odbierają ci nagle twoje atuty, tak? Tomek sobie radził z Mamedem, natomiast Mamed był bardzo dobrze przygotowany. Było widać też, że niektóre ciosy Tomek również odczuł.
I możemy powiedzieć, że <clears throat> śmiało można powiedzieć, że po tej walce pozostał taki można powiedzieć lekki, lekki niedosyt, no bo ta walka skończyła się przez kontuzję Mameda Khalidova, który nie wyszedł do czwartej rundy. Słyszałem nawet, że ponoć Mamed miał kontuzję ręki już przed pojedynkiem, ale tak jak niektórych tutaj, mnie to kompletnie nie interesuje, ponieważ no albo masz kontuzję i wycofujesz się z walki, nie walczysz po prostu, albo jak walczysz, to nie narzekaj, że miałeś kontuzję. No prosta sprawa, no masz kontuzję, nie walcz, nie walczysz. Jesteś kontuzjowany, coś ci jest. A jak decydujesz się walczyć, no to nie mówmy tutaj o kontuzji, no bo co mnie to obchodzi? Każdy wie, na co się decyduje. No ludzie kochani, no kontuzja. No. Także takie mam zdanie, jeśli chodzi o jakieś tam kontuzje, które były wcześniej i nikomu nikt o nich nie mówił. A teraz nagle zaczyna się o nich mówić, także jest to, no jest to niepoważne z mojej perspektywy, tak to wygląda. No Tomek Adamek wiadomo, już w boksie nie ma tutaj za bardzo czego szukać, bo wiek robi swoje, a jak ja to zawsze mówię tutaj, biologii nie oszukasz, no także w poważnym boksie nie ma czego jeszcze Adamek szukać. Wiadomo, że jeszcze stoczy walkę na Fame, jeszcze nie wiem z kim i to też będzie walka bokserska. Nie wiem, czy będziemy o niej mówić, bo ja wiem, że mówimy tutaj tylko o boksie, ale jeżeli przeciwnikiem Tomka Adamka ma być jakiś Trabant czy jakiś inny gumiś, no to nie będzie warto o tym mówić, tak? Tutaj mówiliśmy, no bo z drugiej strony Tomka Adamka mieliśmy Mameda Khalidova, który jest sportowcem z krwi i kości. Sporty walki to już ćwiczy od małego i dlatego o nim mówiliśmy i mówimy, tak? Jeżeli jest to formuła bokserska, to mówimy właśnie o takich zawodnikach, no a o jakichś tam Wartburgach nie będziemy tutaj rozmawiać na tym kanale, tak? Moi drodzy, czy było warto obejrzeć, czy było warto zapłacić pay-per-view, bo na pewno teraz będę słyszał, że o, tyle trzeba było płacić za pay-per-view, a tu Mamed nie wyszedł do do czwartej rundy, bo trzeba było oglądać zardzewiałego Adamka, który nie walczył 6 lat. Po pierwsze, nie trzeba było oglądać zardzewiałego Adamka, ponieważ nikt was do tego nie zmuszał, nikt wam pistoletu do głowy nie przystawił i nie mówił: kupujcie pay-per-view, bo was zastrzelę, nie? To wy sami chcieliście wydać i sami chcieliście zobaczyć tego Adamka. Po drugie, nie tylko ludzie Dlaczego kurczę ludzie cały czas mówią, płacąc za jakiś event, dlaczego wy ludzie w ogóle mówicie tylko o walce wieczoru? Why? Przecież kupując event dostajecie całą galę, gdzie macie, nie wiem ile wczoraj było, 9 chyba walk. I te walki są naprawdę, naprawdę porywające. Zdarzy się jakaś, co będzie nudna, ale zdarzą się takie, co będą porywające. No ludzie, dlaczego cały czas mówiąc o pay-per-view mówi się tylko o walce wieczoru? Chore, nie? No. Także taka jest moja opinia. Mam nadzieję, że po tym, co widziałem, to mam nadzieję, jako już fan Adamka, że ta walka na Fame, on ma chyba... <coughs> Przepraszam, jeszcze mnie trochę kaszel trzyma. A <coughs> Adamek ma chyba podpisany kontrakt z Fame'em na dwie walki. Z tego, co dobrze teraz myślę, więc ja mam nadzieję po tym, co dzisiaj zobaczyłem tego zardzewiałego Adamka, że te dwie walki na Fame'ie to już będą naprawdę jego ostatnie i zobaczymy, no i zobaczymy, czy tak będzie, bo naprawdę już nie warto tego ciągnąć, tak? No, a w przypadku Tomka Adamka, który był dwukrotnym mistrzem świata, no myślę, że po prostu nie warto bawić się w jakiś już Fame MMA. Nawet jeśli by miał to być boks, tak jak już mówiłem wcześniej, z trabantami. Nie warto się w to bawić, także mam nadzieję, że te dwie walki już tutaj ładnie i godnie pożegnają Tomka Adamka z boksem. Także moi drodzy, bokserska kawa 103, 25 luty 2024, Marcin Antkowiak, AntKowiak Boxing Team. Godzina 15:25, kiedy to nagrywam. Trzymajcie się, miłej niedzieli. Peace.